W Gemini Advanced można już generować filmiki z użyciem modelu Veo dwa. Zobaczmy, jak to działa. Oczywiście w aplikacji Gemini trzeba najpierw wybrać model Veo dwa, a potem oczywiście możemy wpisać prompt, na podstawie którego A I wygeneruje nam film. Zacznijmy na przykład od takiego. Jak widać, mój prompt nie był zbyt dokładny, no więc A I wygenerował film, w którym kot bawi się żywą myszą, a nie taką zabawkową. Ale spróbujmy coś innego. Jak widać, A I od Google generuje bardzo krótkie filmiki i ma problem z odtwarzaniem rzeczywistych miejsc, no bo katowicki spodek tak nie wygląda. Natomiast ja i tak jestem zaskoczona tym, co potrafi. No bo zarówno wygląd wody na tym filmiku, jak i wygląd zwierząt tutaj są bardzo realistyczne. A biorąc pod uwagę to, jak szybko A I idzie do przodu, mam przeczucie, że ten problem zostanie rozwiązany w zasadzie błyskawicznie.